Wiem też, bo swoje lata przeżyłem, że są tacy, którzy jak mnie zobaczą, usłyszą, powiedzą, wrócił ten pojeb, będzie dar ryj, będzie się wytrząsał i w sumie nic mądrego nie powie. Szczególnie pozdrawiam tych, którzy tęsknili za mną, a tych, którzy nie tęsknili, żyjcie sobie w waszym, przepraszam, <clears throat> w waszym smutnym, pojebanym, zakłamanym świecie. Trener Legii ma z emocjami jakieś, nie wiem czy problemy, ale coś ma z emocjami. <laughs> Z przymrużeniem oka powiem wam, że trochę go rozumiem, bo sam czasami mam coś z emocjami. Coś mi się tam pierdoli w głowie. Ponieważ wróciła niesamowita, niepowtarzalna, nasza, kochana, nieprzewidywalna, szalona, uwielbiana, znienawidzona Ekstraklasa, to jestem też ja. Gdzie tu k***wa jest logika? Bieda w klubie, że nie ma na pensję, a panowie piłkarze decyzją jakiegoś popierdolęca jadą na obóz do Turcji. Zapierdalać w Bieszczady albo gdzieś tam na Suwalszczyznę i tam w śniegu po kolana biegać, a nie do Turcji. Wasz klub tonie, a wy sobie kurwa do Turcji na obóz jedziecie? Nie było tak źle, no nie było tak źle, no nie było. No my cisnęliśmy w drugiej połowie, w ogóle tak cisnęliśmy, że za samo ciśnienie, ciśnięcie chyba się mówi, Puszczy, to powinni nam 4 punkty dopisać. No to, że strzeliliśmy jakąś tam, nie wiadomo czym strzeliłem bramkę, no to tam, ale cisnęliśmy ich. Powinien być przepis, że za ciśnienie, cięcie, ciśnięcie przeciwnika już jest zwycięstwo. Żenująco, Legio, grasz! W czwartek pora się obudzić! No i później również w tych mediach społecznościowych, k***wa, jak ja uwielbiam tą nazwę. Spijanie z dzióbków, spijanie z dzióbków, Anulki i Seli. Anulka pisze do Seli. Życzę sukcesu, coś takiego tam, nie pamiętam dokładnie, ale życzę sukcesów w dyscyplinie, którą uprawiasz. Bikini fitness, bikini fitness, zajebiste, dla super poważnych kobiet. O k***wa, jak dla super poważnych kobiet. Życzę ci sukcesów w bikini fitness, czy tam w tym innym pojaniu. Celia odpisuje do Anulki, bizneswoman.
Kochana, dziękuję. Ha, ha, ha. Tak sobie was pijają z dzióbków. Będąc speakerem, powiedziałem na meczu Legia-Jagiellonia, że Jagiellonia nigdy nie będzie mistrzem i tak się stresuje, tak się stresuje tym, że będę musiał to odwołać, no że się stresuje. Natomiast no, odrzucając jakąś tam warstwę humorystyczno-ironiczną tej mojej wypowiedzi, no Jagiellonia na ten moment gra najlepszą piłkę w Polsce. Tak, tak, no słyszycie, co mówię ja, Wojciech Hadaj, który rzucił tak zwaną klątwę na Jagiellonię, mówiąc, że nie będzie nigdy mistrzem. Muszę powiedzieć, że na ten moment Jagiellonia Białystok jest głównym kandydatem do Mistrzostwa Polski. Teraz o grupie bydła z Narewki. O grupie bydła, która opluła mundur polskiego żołnierza, będąc prawdopodobnie i pijana, i naćpana. I co gorsze, o beznadziejnym prawie, które grupie żołnierzy zlekceważonej, obśmianej, wyzwanej przez bandę skurwieli, gówniarstwa pijano naćpanego nie mogła zareagować. Czy to jest normalne prawo, żeby jakieś chuje pijane, naćpane obrażały polskiego żołnierza, a on nic nie mógł z tym zrobić? W takiej sytuacji, z jaką zetknęli się polscy żołnierze, sytuacja powinna wyglądać w najprostszy możliwy sposób. Ta banda pijanego szczylostwa leży z mordami na ziemi, mają przystawione do łbów karabiny i każdy ruch, każdy gest i każde słowo, na przykład jebać mundur, bo te kurwy takich słów używały, powinny się skończyć wiecie czym. Przepraszam, <clears throat> bo <clears throat> bez wprawy coś mnie zatkało. Tyle tygodni nie darłem mordy. W jakimś tam poprzednim odcinku, jak tylko się okazało, że został wybrany na nowego trenera Legii, powiedziałem, że to jest bomba, tykająca bomba z opóźnionym zapłonem i tylko kwestią czasu jest, kiedy ta bomba pierdnie z całą mocą. I to właśnie się stało po meczu z Brøndby. Gonzalo Feio, fanatyczny, szalony, chyba momentami niezrównoważony psychicznie. Nie chcę, żeby było to potraktowane jako obraza, a raczej stwierdzenie, takie normalne stwierdzenie, refleksyjne stwierdzenie, To jest szaleniec, człowiek, który uważa piłkę nożną za coś najważniejszego na świecie, co samo w sobie jest bzdurą kosmiczną. Po pierwsze, flaszkę wódki wypić za jednym razem, tak? Jeszcze udawać bohatera z tego powodu, pozwolić to nagrać i to opublikować. 3 albo 4 strzały nie w kolano, nie w stopę, tylko w mózg. Jacek Góralski okazał się bezmózgowcem. Bezmózgowcem, prymitywem i prostakiem.
Jaki teraz klub tam jest taki, że jak się tam gra, to się jest niesamowitą gwiazdą. Barcelona to już tam... <laughs> Barcelona już chyba nie. <laughs> No tak, kawał złośliwego ze mnie, wiem, tak.
Nie ma szans, żeby się nie wkurzyć po tym, co obejrzałem w wykonaniu Lecha, Legii przede wszystkim, Jagiellonii, w Pucharze Polski Pogoni i ogólnie wszystkich tych podrabianych, oszukanych, przepłaconych piłkarskich debili!
Jak można być tak żeby kupować torebkę za 100 tysięcy złotych? A, tak, teraz tam u niektórych z was, ale u tych, bo u normalnych to na pewno nie, pojawia się taka myśl, a ty k***wa zazdrośniku, a bo ciebie nigdy nie będzie na to stać, a bo k***wa nikt w twojej rodzinie nie ma nawet torebki za 2000, za 1000, a co dopiero k***wa zgredzie stary za 100 tysięcy. U debili teraz taka myśl się pojawiła.
Jest światełko w tunelu, nie? Tak. W dupie jest, a nie w tunelu światełko.
Pół roku nie pracuje jako trener, zostaje trenerem roku. Co do k***y nędzy robili ci inni trenerzy przez te pół roku, kiedy Papszun już nie pracował, że go w żaden sposób nie przegonili. No.
Nie mam siły udawać. Miałem pomysł na to, żeby spokojnie o tym powiedzieć i kilka chwil mi się udawało, kilka minut. Natomiast prawda jest taka, że jak patrzyłem na rewanż z Molde i patrzyłem na mecz w Kielcach, dostawałem nieprawdopodobnego wkurwienia na to, co ta banda tych przepłaconych darmozjadów wyprawiała. Skandaliczny poziom piłki, skandaliczne tłumaczenia i skandaliczne to wszystko, co powoduje, Że tak beznadziejni piłkarze nie mają żadnego poczucia winy i żadnego poczucia wstydu, może poza jedynym Kapustką. Prezes Legii mówi do ciebie: Gonzalo, Legia ma kłopoty. Jeżeli za 3 dni nie wpłacimy 1 000 000 złotych gdzieś tam, wszystko jedno gdzie, k***a, do skarbówki, do ZUS-u, na pogotowie, do wodociągów, do elektrowni, to Legia padnie! A ty masz wybór. 1 000 000 złotych na lekarstwo, które cię uleczy lub kogoś z twoich bliskich i na Legię. Co wybierzesz? Legię będziesz ratował za 1 000 000 złotych czy swoje życie? Co ty pierdolisz bzdury jakieś, że postawisz na szali za Legię życie swoje? Gonzalo, kurwa, załamałeś mnie. Załamałeś mnie, chłopie. Uciekł pan od odpowiedzi i moim zdaniem człowieka 63-letniego, siwego, na szczęście mam jeszcze większość zębów. Nieprawdopodobna żenada w wykonaniu legionistów. Zbieraniny, której nikt w poważnych klubach nie chciał i dlatego trafili do Warszawy. I nie oszukujmy się, nie oszukujmy się po raz kolejny, że tu trafiają piłkarze, których ktokolwiek z poważniejszych, nie mówiąc o bardzo poważnych drużynach w Europie chce. Tu trafiają odpady i te odpady tak grają, jak zagrały z Radomiakiem. Widzicie, jaki jestem spokojny? Bo mi wiele osób powiedziało, że lepiej się ciebie słucha, jak mówisz spokojnie, nie musisz drzeć mordy.
Naprawdę chciałem zacząć ten odcinek spokojnie, ale po tym cyrku, który widzimy w wykonaniu Legii, nie dam rady! Cyrk w pierwszej połowie w Norwegii i cyrk prawie cały mecz z Puszczą Niepołomice. Z Puszczą Niepołomice! Wyobrażacie to sobie?
Musi coś zrobić drużyna i on dla tego miasta. Pan Kow, wiesz co możesz zrobić najlepszego dla tego miasta? Wyjechać stąd.
Holandia na pewno jest lepsza od Austrii. To jeżeli z Holandią tak sobie dobrze radziliśmy pomimo porażki, to jest nieprawdopodobne. Tak sobie dobrze radziliśmy i przegraliśmy, no to Austrię to wciągamy tak o, tak i na poprawkę w drugiej połowie tak.
Wypowiedzi też udzielił znany przede wszystkim z tego, że ma podciągnięte spodenki, chuj wie po co, niejaki Mark Gual.
Odrzut hiszpańskiej piłki. Odrzut hiszpańskiej poważnej piłki. I foty, i taka fota, i taka fota, i sraka fota, i radość, i drinusie z palemką, i twarze jakby zdobyli Mistrzostwo Europy. Zero refleksji i zero wyczucia, co, po czym, jak się zachować. Zero. Ludzie, ludzie, posłuchajcie. Trzeba być po***onym, żeby w takim okresie, kiedy pół Polski przyjeżdża do Zakopanego, tam jechać. I później się nie skarżcie, a jak tam pojechaliście, bo jesteście idiotami, wiedząc, co się dzieje w takie dni w Zakopanem, no to bardzo dobrze, że tak było, jak było. Bardzo dobrze. Najlepiej się uczyć na cudzych błędach, ale jak nie potraficie, to mam nadzieję, kurwa, że już do tego Zakopanego w takim okresie nie pojedziecie.
I teraz przeczytałem, że strasznie górale się martwią, że mało rezerwacji przed kolejnym długim weekendem związanym z Bożym Ciałem. <laughs> I bardzo k***a dobrze. Może wreszcie ten głupi lud, który tłumami tam do tego Zakopanego, przereklamowanego, przepłaconego przyjeżdżał, może wreszcie zmądrzał i może wreszcie skompusy góralscy zrozumiecie, że nie można tak turystów. Częściowo sami na to, o to się proszą. Natomiast oby w najbliższą majówkę w Zakopanem była pustka.
Nie widzę Legii, tylko widzę zbieraninę lamusów i gamoni, którzy zbierają 3-0. Myślałem, że zasnąłem i się nie budzę z jakiegoś koszmarnego snu. Jestem w wyjątkowej sytuacji, w wyjątkowym dniu, w wyjątkowej godzinie, ponieważ po 24 latach Legia upiła mecz z Widzewem. Legia, która ma ciągle aspiracje na bycie najlepszą drużyną w Polsce, po raz kolejny się skompromitowała i w moje, które staram się, jak widzicie, chyba widzicie, opanować, za chwilę eksploduje.
No są też tacy, którzy twierdzą, że taka jest piłka, że takie wyniki się mogą zdarzać. I tak wszyscy się nawzajem okłamujemy. I tak wszyscy w tej żenadzie doszukujemy się jakiegoś piękna. Ludzie, wstrząśnijmy tymi piłkarskimi przebierańcami. Wstrząśnijmy nimi w najprostszy sposób. Puste stadiony!
Puste stadiony! Może wtedy do nich dotrze, jak są nieważni wszyscy od takiego piłkarzyka. Wmawiają im, że oni są ważni, że robią coś ważnego, że świat ich podziwia. Przestańmy karmić ich próżność.
Tylko tak piękno futbolu podziwiacie, k***a, tam jakby tam było jakieś piękno w futbolu. Też tak myślałem przez całe lata, byłem piękno w futbolu. Gówno prawda, nie piękno w futbolu jest.
Wypadek na trasie łazienkowskiej, postawa tego bandziora z tego samochodu, który staranował jadącą spokojnie do domu rodzinę. Posłuchaj, zwyrodnialcu drogowy, żebyś do końca swoich dni cierpiał. W każdym zdaniu albo w co drugim zdaniu ludzie, o których mamy prawo myśleć, że są elokwentni, wykształceni, mądrzy i pięknie się posługują polszczyzną, zają to jakby kurwa nie znali innych słów. Jakby. Wszystko jest jakby kurwa u tych debili. Jakby. Nie mówię, że użycie słówka jakby w wypowiedzi trwającej 5 minut, raz czy drugi, jest czymś złym, bo nie jest. Ale jeżeli w każdym zdaniu znana postać w dziedzinie takiej, srakiej czy owakiej jedzie z tym p***em jakby, to jakby można dostać, co widzicie na załączonym jakby obrazku. Życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Nie dajmy się zwariować i pilnujmy naszej ojczyzny. Wszystkiego dobrego.